Cześć wszystkim! Znowu mamy dla Was kolejny zestaw najfajniejszych gadżetów ze stron AliExpress i Amazon. Linki do wszystkich produktów znajdują się w opisie. Zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwonek.
Poznaj drukarkę CoreXX o polu druku dwieście pięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt na dwieście pięćdziesiąt milimetrów. Drukujesz i suszysz jednocześnie, bez dodatkowej suszarki. Pracuje cicho, tylko czterdzieści cztery decybele. Zachwyca drukiem w czterech lub ośmiu kolorach. Hotend do trzystu dwudziestu stopni, bez zatykania. Drukuje szybko, nawet sześćset milimetrów na sekundę. Plusy? Szybkość, cisza, kolory. Minusy? Dość wysoka waga i wymaga dobrej kalibracji. Sprawdź sam.
ELEGOO Saturn trzy Ultra to prawdziwy potwór precyzji.
Drukuje z jakością dwanaście K na ekranie o przekątnej dziesięciu cali. Modele są pełne detali i gładkich powierzchni. Prędkość? Nawet sto pięćdziesiąt milimetrów na godzinę. Plusy? Świetna jakość, szybki Wi-Fi, metalowa obudowa. Minusy? Brak automatycznego poziomowania i konieczność użycia żywicy. Saturn trzy Ultra to idealny wybór dla tych, którzy stawiają na najwyższą jakość. Sprawdź sam. Anycubic Kobra dwa Neo to szybka i prosta w obsłudze drukarka F D M. Drukuje modele o rozmiarze aż czterysta na czterysta na czterysta pięćdziesiąt milimetrów. Montaż? Bardzo łatwy. Automatyczne poziomowanie na dwudziestu pięciu punktach daje idealną pierwszą warstwę. Plusy? Duży obszar roboczy, dobra precyzja, szybki montaż. Minusy? Brak automatycznego wykrywania końca filamentu i prędkość maksymalna tylko sto milimetrów na sekundę. Świetna dla każdego, kto chce wejść w świat dużego druku.
VORON dwa kropka cztery od S I B O R to marzenie każdego fana druku. Budujesz sam, to D I Y w najlepszym wydaniu. Rozmiar druku to trzysta na trzysta na dwieście dziewięćdziesiąt milimetrów. Prędkość nawet sześćset milimetrów na sekundę. Plusy: precyzja, szybkość, sterowanie przez Wi-Fi, automatyczne poziomowanie. Minusy: brak certyfikatu C E i konieczność samodzielnego montażu. Jeśli kochasz majsterkować i chcesz mieć drukarkę klasy premium, to sprzęt dla Ciebie.
Creality K dwa Plus to prawdziwy kombajn do druku. Obszar roboczy to trzysta pięćdziesiąt na trzysta pięćdziesiąt na trzysta pięćdziesiąt milimetrów. Prędkość? Nawet sześćset milimetrów na sekundę. Cichy jak szept, czterdzieści pięć decybeli. Mamy podwójne kamery A I, automatyczne poziomowanie i gotowość do pracy zaraz po wyjęciu z pudełka. Plusy? Wielokolorowy druk, szybkie Wi-Fi, super precyzja. Minusy? Cena i sporo funkcji do opanowania. To drukarka dla wymagających. Ta drukarka to prawdziwy kombajn trzy D. Obszar druku trzysta pięćdziesiąt na trzysta pięćdziesiąt na trzysta pięćdziesiąt milimetrów.
Prędkość? Aż sześćset milimetrów na sekundę. Drukuje w szesnastu kolorach, ma podwójne kamery A I i metalową ramę. Plusy? Automatyczne poziomowanie, cicha praca, łatwość obsługi, super precyzja. Minusy? Brak certyfikatu C E i wysoka cena. To idealna drukarka dla tych, którzy chcą profesjonalnych efektów bez skomplikowanej konfiguracji. T C pięćset to wyjątkowa delta drukarka trzy D do gliny i ceramiki. Średnica druku aż pięćset milimetrów. Możesz tworzyć duże, precyzyjne formy. Obsługuje glinę, porcelanę, silikon i cement. Plusy? Duży obszar roboczy, precyzyjna kontrola wytłaczania, aż dwanaście różnych dysz. Minusy? Brak automatycznego poziomowania i wymaga wprawy przy konfiguracji. To świetny wybór dla artystów, laboratoriów i pasjonatów druku trzy D z materiałów ceramicznych.
Dzięki za obejrzenie. Jeśli film Ci się podobał, nie zapomnij dać łapki w górę i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych recenzji i poradników. Jeśli masz pytania lub sugestie, zostaw komentarz poniżej. Chętnie odpowiem. Do zobaczenia w następnym filmie.